O, dzień dobry, witajcie w dniu w piątku. O, piąteczek, piątunio, że tak powiem, to strasznie dzisiaj leniwy dzień, ciężko się rozruszać, godzina 10 praktycznie, a ja zajmuję się pierdołami i żadnego konkreta, żadnego kontentu dzisiaj jeszcze nie ma. Jadę właśnie po telefon, bo muszę, znaczy telefon udało się zdobyć, o właśnie, nowy telefon udało się zdobyć, który będę odbierał. I muszę jechać 20 km po to, żeby sobie wyrobić jeszcze nowy numer, najlepiej przed weekendem, no bo jakaś tam kampania reklamowa ma iść w weekend, także muszę to szybciutko tutaj załatwić. No i tak się cały dzień rozwleka. O, zamówienia jakieś hurtowe tutaj ogarnąłem, także wejście, o, zakładki 7 razy 50 sztuk, jakieś zakładki do książek, jeszcze zakończenia roku i inne pierdołki. Także tyle tytułem wstępu. Mam nadzieję, że jakiś fajny kontencik dzisiaj się uda coś tutaj ciekawego załatwić, może coś zarobić, może jakieś fajne zamówienie, ale no to w dalszej części. O, mała ciekawostka z auta, bo mi się właśnie wyświetlił serwis. Za 30 dni mam serwis. Nie wiem, co oni tam będą serwisować, ale samochód już mam 4 lata. Wyobrażacie sobie, 4 lata temu nagrywałem odcinek pierwszy dotyczący Audi Perfect Lease. Jak to autko brałem, już minęły kurde 4 lata. Jeszcze rok mi został, bo przedłużyłem sobie umowę wypożyczenia na 5 lat. No i czteroletnie auto i mam 44 tysiące przebiegu. Może jeszcze 1000 dobiję, więc 4 lata, no 11 tysięcy kilometrów praktycznie robię rocznie, no to samochód się tak jakby dopiero dotarł, nie ma żadnych praktycznie przez 4 lata problemów. Nawet sobie ostatnio sprawdzałem, ile by wykup kosztował. Wykup, żeby wykupić to auto, 80 chyba tysięcy brutto. I nie wiem, czy po tych po prostu za ten rok nie wykupię tego samochodu, czy to po prostu bez sensu, czy lepiej sobie wziąć nowy i nowy wykupić. Nie wiem nawet, ile teraz auta stoją, nie? Także tyle tutaj, tyle w temacie samochodów. Kurde, tam był jakiś ten. No, to tyle w temacie auta, że muszę jechać serwis. Także postaram się nagrać, jak będę. Na pewno będzie jakiś odcinek serwisowy, czyli może jak pojadę do salonu, bo w tamtym ostatnio to jeszcze miałem człowieka, kto mi pojechał do salonu, a teraz będę musiał sam tutaj dylać. A jeszcze w temacie kontentu, no bo dzisiaj taka nuda, ogarnianie takich pierdół, że tak powiem, ale od 1 lipca kontentowo będzie już dużo, dużo więcej, z tego względu, że no będę więcej już teraz jeszcze ogarniam rzeczy, robię biuro, ustawiam biurko, robię tam takie inne pierdołki organizacyjne, muszę to 15 dni na to poświęcić, tej organizacji i wtedy od 1 lipca już tak naprawdę zaczynam siedzieć w biurze przez 8 godzin, no to przez 8 godzin będzie się dużo działo, dużo odbierania telefonów, dużo jakichś zamówień hurtowych, dużo wycen, dużo innych takich pierdołek, problemów i innych rzeczy, będzie o czym gadać.
Dziękuję za zaangażowanie pod filmami. 46 ocen i 38 ocen, czyli jesteśmy w stanie do 50 dobić. W tym odcinku nie ma konieczności zostawienia polubienia, no bo kontentowo słabo, bo byłem cały czas w rozjazdach. Gdzieś tam, gdzieś tam. Co prawda w Playu udało się załatwić w 5 minut nową kartę, no ale tak czy siak rozjazdy zrobiły swoje, że cały dzień praktycznie się rozjechał. Co ja bym Wam chciał dzisiaj pokazać, bo właśnie kontentowo tak za bardzo no nic nie nagrane, ale i też TikToka nie nagrałem i dla dropshippingu nie nagrałem. Docelowo czym prędzej chcę dojść do momentu, w którym w 100% już będę, wiecie, wypełniał po prostu dzienne cele, nie? Że codziennie trzeba TikToka, codziennie trzeba odcinek, codziennie trzeba filmik dla dropa, może codziennie też dla hurtowni. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Zapisałem sobie 3 slajdy, bo tak szybko odpaliłem, czy coś fajnego, kontentowego tutaj się u mnie dzieje i właśnie chcę Wam opowiedzieć. Z dropshippingu wpadło zamówienie za 2904 zł u mnie. To jest zamówienie przesłane przez Baselinker Connect i praktycznie jest to zamówienie dla instytucji i zrobił to zamówienie dropshippingowiec. I to jest to, o czym ja mówię praktycznie od 2 lat czy 3 lat. Słuchajcie, nie sprzedawajcie na Allegro, tylko róbcie swoje sklepy internetowe i łapcie instytucje. Nie wyobrażam sobie, żeby dropshippingowiec na tym zamówieniu nie zarobił minimum 1000 zł. No musi zarobić tego tysiaka, no bo to, biorąc pod uwagę, że to jest instytucja, jeżeli instytucje aż tak nie patrzą na ceny, no to powinien być tysiak powinien być tutaj w tym zamówieniu no po prostu zarobiony. I teraz tak, zamówienie wpadło, dzisiaj nie zostało wysłane, zazwyczaj mamy wysyłkę do 16 tego samego dnia. Zamówienie wpadło tam o 13, czy tam o 11 wpadło zamówienie, no ale nie byliśmy w stanie go wyciąć, no bo zbliża się dzień taty i dużo mamy na produkcji wycinania produktów, no i nie byliśmy w stanie tego zamówienia zrealizować, więc zostało po prostu przerzucone do biura. Zazwyczaj też, znaczy dropshippingowiec też zawsze praktycznie szykuje etykietę, czyli to zamówienie wpada już do nas z etykietą, my tylko i wyłącznie pakujemy to, co on do tej etykiety, to co jest w zamówieniu, jest etykieta, my drukujemy, pakujemy to, co on tutaj sobie wrzucił. No ale w tym wypadku, jak jest takie duże zamówienie, to jest wrzucane bez etykiety. Czyli dropshippingowiec ma u siebie takie wielkie zamówienie za 2900 zł. U niego to zamówienie pewnie jest na przykład za 4000 zł. Ale jak on przerzuca nam, no to z automatu wskakują mi ceny moje, czyli takie jak ja oferuję w modelu dropshipping. I u mnie to jest 2904 zł, no bo też za taką kwotę będę wystawiał fakturę. No i nie byliśmy w stanie tego właśnie wysłać i a to nie o tym gadałem, gadałem o paczkach. O, że tutaj nie wiadomo, ile jest paczek, więc my to najpierw przygotujemy, zapakujemy i wtedy dropshippingowca poinformujemy. Masz 3 paczki takie i takie i wtedy jak on u siebie wygeneruje etykietę, to ta etykieta pojawi się też u nas. Czyli nie ma konieczności wrzucania dokładnie z etykietą zawsze, bo można też wrzucić bez etykiety, a etykietę dograć sobie później.
I teraz tak, co my tu jeszcze mamy drugi. Aha, bo tu został właśnie sznurek, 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 50 pozycji sznurka, jakieś pojedyncze, widać ewidentnie jakieś warsztaty. Plus produkt personalizowany, sklejka płyta do makram z grawerowanym środkiem. To jest taka nasza nazwa robocza, 300 sztuk. I teraz tak, płyt powinniśmy wyciąć chyba 12 albo 13 i każda z tych płyt tnie się półtorej godziny. Nie wiem, czy to jakiś grawer czy coś, więc produkcję by nam to zablokowało wszystkie plotery na około 3 godziny, nie? No to biorąc pod uwagę to, że zamówienie wpadło o godzinie 11 i byśmy całą produkcję mieli zablokowaną tam na 3 godziny, no biorąc pod uwagę teraz aktualnie moce, które mamy, no to nie byliśmy w stanie, ale klientka powiedziała, że nie ma pośpiechu, może być spokojnie w poniedziałek, więc elegancko. I jeszcze Wam chciałem pokazać rachunki za prąd. Bo tak, bo ja tutaj dostałem, zalogowałem się do Enei. Nie wiem, kurczę, czy tak mam pokazywać. Zalogowałem się do Enei, no i mój rachunek to jest indywidualny 1878 zł. No bo ja ogólnie u siebie mam piec elektryczny, no więc te rachunki za prąd miałem gdzieś tam dość duże. W tym roku zamontowałem sobie pompę ciepła ze środków własnych. 30 tysięcy złotych pompa ciepła. Kurde, mam nadzieję, że się szybko odrobi. No ale to będę dopiero wiedział w przyszłym roku. No ale jest też rachuneczek piękny. 45 926 zł. Widać tutaj typ biznesowy. No i takie zamówię, taka malutka fakturka tutaj jest, aczkolwiek jest to rachunek od czasów wrzesień, październik tamtego roku. Do teraz tak naprawdę, nie? Czyli praktycznie no prawie za rok. Czyli nasza produkcja aktualnie tyle pożera prądu. 1 kW prądu około 1 kW prądu około złoty 50 brutto, nie? Tak licząc. Czyli tam złoty chyba 20 netto. Niby tam w umowie jest 99 groszy, czy tam ileś, no ale biorąc pod uwagę jeszcze wszystkie zapłaty, no to ja widzę po prostu, że mam fakturę na, nie wiem, 12 tysięcy złotych, a zużyłem 9 tysięcy kilowat, nie? No to powiedzmy, że tak to tam sobie przeliczam, mniej więcej ile wychodzi. No tam nie 9, tylko 8, no złoty 50 po prostu wychodzi, nie? Także produkcja aktualnie pochłania nam troszeczkę, troszeczkę prądu. Gdyby ten prąd był nie po złoty 20, czy tam po złoty 50, tylko byłby po 70 groszy, tak jak był jeszcze niedawno, no to by było, wiecie, 45 tysięcy by nie było do zapłaty, tylko 20 tysięcy, no by 20 tysięcy zawsze by było w kieszeni. Ale no z tego co słyszałem, no to pan prezydent się zaparł, że niby te ceny prądu obniży. Ja jestem ciekawy, ja to zweryfikuję.